Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Construction Simulator cztery. Dzisiaj będziemy sobie robili nową serię. I chciałbym was na początku bardzo przeprosić z tego, że nie było filmów przez tydzień, ale miałem karę. I nie było postu na Instagramie i TikToka nowego. Ale nic, będzie. Czyli sobie tworzymy nową postać. Dobra. To jest ogólnie tak samo jak w trójce. No w sumie podobnie, nie tak samo. Imię postaci to będzie Bartek. O. Nie Bart. Nazwa firmy. E, czekajcie, bo R T E K hmm. E, but but ok. Czas trwania cyklu wizualnego dziewięćdziesiąt. Wykroczenia drogowe wyłącz. Albo nie, czekajcie. Jednak nie będziemy w chmurze. I nie zwracajcie uwagi na ten napis play w górnym lewym rogu, rogu. Nie zwracajcie na niego uwagi. Gdzieś w Kanadzie. Czyli widzowie, tu jest e, stan w Ameryce, o ile się nie mylę. Już nie będę chciał powiedzieć jaki stan. Ale mi laguje, kurde. Welcome to road coś tam. Ale mi laguje. Albo nie, tu nie będzie. I tak właśnie.
Czekajcie, musimy sobie potem zrobić miniaturkę. Ja ten film nagrywam o szóstej rano, a godzin będziecie widzieli dziewiąta, może dziesiąta. No. R. Co jest? No nie było aż tak źle. Mm. Miniaturka. O. Miniaturka musi być, widzowie. I filmy będą nieco dłuższe. Kurde. Muszę sobie zmienić trochę sterowanie potem. Pojedziemy sobie z pierwszej osoby. I w końcu tu lusterka działają. Bo wcześniej tu nie działały. Było tu tak, widzowie. No ładnie też było. Ale było trochę trudniej. No trochę to ułatwili jednak widzowie w Constructionie. No tutaj w czwórce trochę jest ułatwione niż w trójce, powiedzmy sobie. No bo tam w trójce to trochę było tam bugów, błędów, jako, jak to w każdej grze. Więc tu i dwa tysiące. Yy, światła, no to Gdzie jest podświetlony przycisk? A no. Nad tym napisem play. Dobra. Czyli nasza siedziba. My jesteśmy tu. A nasza siedziba chyba tutaj. To jest nasza, nasza siedziba chyba. Hmm. Chyba tak. Hmm. Jedziemy. I chyba mam włączone, albo nie pamiętam, czy włączałem o te ograniczenia drogowe. Ale chyba włączałem. I mi widzowie tak drastycznie poszły w dół wyświetlenia z tamtej serii poprzedniej, że szok. Uj. Czerwony mamy. Jedź. Jedź, bo czerwone jest. Uhu. To niezłe, to niezłe osiągnięcie, juhu. Akurat już tą grę nagrywałem pół roku temu. Trochę ją tam nagrywałem, muszę teraz się skupić na jeździe, bo jadę tak szybko. Ło, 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 Jezu, ale żem wpadł w poślizg. Ło kurde. Widzieliście, widzowie? Jak już wcisnąłem hamulec, to już zaczął tył. Tu się koła zablokowały i zacząłem jechać jak na lodzie. Nie no, w trójce tak nie było śliskich dróg. W czwórce są teraz tak śliskie.
Ile jeszcze nam zostało? Chyba już niedługo. Chyba już widzę punkt. Bardzo ten man się ślizga. A jak to jest, widzowie, Kanada, no to ciekawe, czemu są europejskie ciężarówki tu. Za jedn... Za dwu... Coś tam pisało, nie doczytałem do końca. Nazajutrz. Dobrze, że jest ten, widzowie, polski język, bo on trochę ratuje tych, co nie umiem angielskiego, tak. Ja umiem troszeczkę, ale nie bardzo. Ale fajnie, że się ukazał tutaj, widzowie, polski. Dobra, akurat to z kamieniami sobie... Akurat, widzowie, ja to sobie zrobimy sobie to w następnym odcineczku. To z tymi kamieniami. A ja was, a ja z wami będę się żegnał. Ale mam lagi. Dobra, widzowie, ja sobie pozwolę skończyć tym. W tym jest, dajcie sobie z dzwoneczkiem, tam na dole z góry dzięki i siemanu.